Niektórzy mówią, że Jezus to tylko mówi takie ciepłe, okrągłe słowa. No nic podobnego. Dzisiaj w Ewangelii posłuchamy, jak upomina różne miasta i zestawia nawet z Sodomą. Ale zechcemy się też z tego nauczania Pana Jezusa czegoś ważnego nauczyć, bo On także przez to, jak robi wyrzut, uczy nas, jak robić wyrzut. Także kilka innych dodatkowych wątków, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodząc do Ciebie dzisiaj, dziękujemy Ci za Twoją obecność, za Twoją miłość, za Twoją łaskę, za to, że Ty jako Pan i Bóg działasz w nas i chcemy każdego dnia mówić Ci tak, bądź jedynym Zbawicielem i Panem naszych serc, naszego myślenia, naszego życia. Duchu Święty, napełniaj nas. A w 739 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: ponieważ Duch Święty jest namaszczeniem Chrystusa, Chrystus, głowa ciała, rozlewa go na swoje członki, aby je karmić, uzdrawiać, ustalać ich wzajemne funkcje, ożywiać, posyłać, by dawały świadectwo, włączać je do swojej ofiary składanej Ojcu i do swojego wstawiennictwa za cały świat. Przez sakramenty Kościoła Chrystus udziela członkom swego ciała Ducha Świętego i Uświęciciela. To będzie przedmiotem drugiej części katechizmu. Dziękujemy Ci, Panie, za to wprowadzenie przez katechizm także w to, co będziemy rozważać wobec tego, co mówi nam Kościół. Amen. Posłuchajmy słowa. Dzisiaj jest to fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 11, wersety od 20 do 24. Wtedy począł czynić wyrzuty miastom, w których dokonało się najwięcej jego cudów, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które się u was dokonały, już dawno w worze i popiele by się nawróciły. To też powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione, aż do otchłani zejdziesz? Bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które się w tobie dokonały, przetrwałyby aż do dnia dzisiejszego. To też powiadam wam, ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie. A witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeskoczyliśmy pewien fragment, jeśli chodzi o to czytanie Ewangelii tak po kolei, ale tak pokazuje nam Kościół od dnia wczorajszego. I ciekawą sprawą jest to, że Jezus nie szczędzi też cierpkich słów wypowiadanych do ogółu. To są słowa, które są wyrzutami mającymi sprowokować do myślenia, do autorefleksji, bo przecież ci, którzy są słuchaczami tych słów, oni wiedzą, że to nie jest głaskanie. I jeżeli mamy się uczyć od Jezusa, to nie możemy się bać też nazywać pewnych rzeczy po imieniu, które nazywane ogólnie mogą wzięte być do serca przez poszczególne osoby. I to tak jak słyszałem od jednej z osób podczas bodaj przedostatniej niedzieli głoszenia słowa, która powiedziała mniej więcej, sformułowała takie zdanie, że to się tak bardzo odnosi do naszej parafii, a jest tak ogólne, że da się to przyjąć. Wiecie, cytowałem księdza profesora Franciszka Blachnickiego w tym jego zaproszeniu do ewangelizacji. No i oczywiście, co z tego wynika? No, ewangelizacją nie jest rozpowszechnianie złych informacji na temat wspólnot, które są i działają w parafii przez ludzi z parafii. To jest rzecz karygodna i straszna. Jeżeli, cytując w tej konkretnej parafii ten przykład rozpowszechniania czegoś podobnego, takich złych informacji, mogłem przez cytowanie konkretnego przykładu dotykać serc, to znaczy, że wierzę w to głęboko, że Duch Święty miał w tym swój udział. To, jak On tego dokonał, to Bóg jeden wie, że to wszystko tak mógł połączyć, pozostawiać. Natomiast no, nie odnosząc się personalnie, tylko cytując jakieś konkrety z innego miejsca w tej konkretnej parafii, no mogłem razem z tą parafią nie przekreślając żadnego dobra, wzrastać. No bo przecież ludzie są mądrzy i kiedy słyszą coś podobnego, co dzieje się w innej parafii, co prowadzi do jakiegoś zamętu, do jakiejś biedy duchowej, to analizując, oczywiście ci, którzy chcą, no, mogą podejmować konkretne kroki. Ja nie zapomnę, bo także cytowałem księdza biskupa Zbigniewa Kiernikowskiego, który swego czasu bardzo to przeżywał i to było słuszne przeżywanie takiego bólu pasterza na poziomie rozlepiania po różnych kościołach takiej przestrogi przed neokatechumenatem. I chociaż nie cytowałem konkretnie w tamtej parafii, o jaki ruch chodziło, w tej parafii, w której ksiądz biskup cytowany przeze mnie teraz cierpiał ten ból, to cytowałem słowa księdza biskupa, który mówił o duchowej aborcji, wynikającej z tego, że ktoś, rozpowszechniając fałszywe informacje na temat jakichś wspólnot w parafii, no prowadzi do tego, że osoby mało zdecydowane, czy też zastanawiające się, czy mają podjąć formację, no idą i właściwie mówią, no nie ma to sensu, jeżeli to są takie kontrowersje w tej wspólnocie, czy jeżeli są takie problemy i tak dalej, i tak dalej. Co ja chcę powiedzieć w ten sposób, że Kościół generalnie błogosławi każdą dobrą wspólnotę. Każdą wspólnotę, która jest zakotwiczona w Kościele, która jest zatwierdzona przez Kościół, która idzie razem w duchu posłuszeństwa z Kościołem. I skoro Kościół błogosławi, no to my powinniśmy zrobić wszystko, żeby, jak mówi nauczanie Kościoła, skoro parafia jest wspólnotą wspólnot, by także wspólnota była tym ostatnim elementem głoszenia Słowa Bożego. Jeżeli prowadzimy kogoś do relacji z Jezusem, prowadzimy go do wyboru Jezusa, prowadzimy go do tego, żeby Jezusa odkrywał jako tego swojego mistrza, tego, który jest każdego z nas Zbawicielem i Panem. Kiedy prowadzimy do tego, żeby człowiek świadomie przeżywał relację z Duchem Świętym, to nie ma innej drogi, skoro parafia, powtarzam, jest wspólnotą wspólnot. Jest naturalny proces przemiany zbiorcy w dawcę. I w tym procesie dokonuje się także oczyszczenie, no bo z ludźmi, z którymi wzrastam, mogę zobaczyć, co ze mnie wychodzi, kiedy muszę coś razem zrobić, kiedy jest coś zaniedbane, kiedy coś jest Kiedy coś idzie w tę lub inną stronę. Pamiętajmy o tym, że ten proces, który się dokonuje, to jest także droga kroczenia z Chrystusem, kiedy we wspólnocie my dając, czasami otrzymujemy coś odwrotnego, czego byśmy chcieli. Według naszego rozumienia. Bo chcielibyśmy otrzymywać tylko same dobro, tylko to, co my byśmy chcieli. No ale poszliśmy trochę w wspólnotę i trochę w jedno z kazań w ostatnich tygodniach. Moi drodzy, dobrze jest wspominać dzieła Boże, do których nawiązuje dzisiaj właściwie cuda Boże, bo to chyba tak trzeba by było powiedzieć wobec tych tekstów Pana Jezusa, który cytuje te konkretne wydarzenia z tych miast, porównując, co by się działo, gdyby, no właśnie, w Sodomie i Gomorze się, w Tyrze i Sodomie, gdyby się działy takie cuda, jak się działy w Korozain, jakby się działy w Betsaidzie, jakie się działy w Kafarnaum. Dobrze jest przypominać ze swojego życia te momenty, które były absolutnie przełomowe, które były piękne, które no są takimi perełkami, ponieważ one dają nam odniesienie do spojrzenia szerzej. Pamiętajmy o tym, patrzmy na to z tej perspektywy. I dzisiaj proponuję Wam kolejne zadanie. Jednym zdaniem możecie wpisać to jakieś doświadczenie duchowe, czy to będzie cud, który przeżyliście, jeżeli przeżyliście, czy to jakieś doświadczenie daru Boga przychodzącego do naszego życia, jakieś doświadczenie, które dało Wam takiego bakcyla, żeby iść dalej, taką siłę, żeby iść dalej. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da, do zobaczenia jutro. Cały czas dziękuję za zrzutkę podpiętą pod nasze filmiki.